Witam. W dzisiejszej rozmowie gościmy pana Janusza Korwina Mikke i będziemy rozmawiać na temat przewidywanej reformy polskiego systemu emerytalnego.
To jest tak jak reformowanie zdychającego psa. Trzeba dobić. Nie ratuje się czegoś, czego ratować nie można. Fundusz emerytalny, w ogóle sama idea emerytury jest złem samym w sobie. Trzeba sobie powiedzieć jasno, bo ludzie mówią tak, no jest źle z systemem emerytalnym, a więc trzeba go ratować. Nie, nie trzeba go ratować, bo to jest zło. Zło trzeba tępić, a nie ratować. System, w którym człowiek nie zależy od swojej rodziny, tylko zależy od cudzej rodziny, bo w tym momencie pan się składa na mnie, prawda, moje dzieci się składały na pana ojca, prawda, i tak dalej, jest systemem komunistycznym. Komunizm jest złem. Uwaga, no jesteśmy konserwatystami, przynajmniej ja jestem konserwatystą i nie bardzo rozumiem takiego podejścia, że trzeba nam wygaszać uprawnienia emerytalne, prawda, poszczególnym grupom. Jeżeli w ogóle mają być dalej te emerytury, powiedzmy, że tego się nie uda tak od razu zlikwidować z jakichś powodów tajemniczych, dopóki samo nie zbankrutuje, no to trzeba powiedzieć jasno, no, ludziom idącym do pracy dzisiaj, bo w górnictwie, trzeba powiedzieć, żadnych szczególnych emerytur nie będzie. Ludziom idącym dzisiaj do wojska trzeba powiedzieć, podnosimy wam żołd trzykrotnie, a za to nie będzie żadnej emerytury. Ja chciałem jeszcze zwrócić uwagę na to, że ja przecież 40 lat temu już pisałem, że system emerytalny musi zbankrutować, to jest nieuniknione. Teraz co my widzimy? Najpierw utworzono ofe, żeby wyciągnąć to z ZUS-u, prawda, utworzyć, sprywatyzować to chociaż to po części. To była wielka reforma, z ogromne miała przy niej zyski i tak dalej. A teraz jest projekt pana Boniego, którego zresztą uważam za hetkę pętelkę i na kiedy by mu mordę obił, pana Boniego, który chce teraz ten ofe zlikwidować ponownie, prawda? No, czyli wrócić do normalnej, żywej komuny. Pytanie, kto zapłaci za te pieniądze, które fundusze rządzące ofe brały do własnej kieszeni, prawda? Bo to, jeżeli to jest zły system, to znaczy ktoś powinien za to beknąć, nie? Kto przemocą lub podstępem skłania inną osobę do niekorzystnego rozporządzenia się swoim lub cudzym mieniem, podlega karze więzienia od 6 miesięcy do 5 lat. Czyli zmuszenie mnie do ubezpieczenia się jest z całą pewnością niekorzystnym rozporządzeniem, bo teraz mają być emerytury zmniejszone dwukrotnie, trzykrotnie, prawda, lub coś takiego. Co niekorzystne. Ten, kto mnie zmusił do tego, musi pójść do więzienia. Ja chcę powiedzieć jasno, obecna klasa polityczna musi wylądować w więzieniu. Kto głosował za przymusem ubezpieczeń, tego miejsce jest w kryminale. To jest bandyta. Prawda? Nie, to jest bandyta, ja tego nie będę ukrywał. Czyli że orabuje mnie na siłę, że potem dać mi te pieniądze, potem mi ich nie dać zresztą, prawda? Bandytów miejsce jest w więzieniu. Powiedzmy to jasno i otwarcie.